O, ale pięknie strzelił. Piękny. O, ale pięknie strzelił. O, o, ale to był strzał. Chodź rybko, chodź, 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 chodź. Jest duży. Uuu. Ole byk. Ole osiemdziesiąt. Ole petarda. Ole silny. Oho, ho. Ole kloc. Ole wariat. Cały czas walczy. O, to było coś pięknego. <laughs> Trochę słabo się nagrało prawdopodobnie, ale ole mocny. O kurde. osiemdziesiąt. No to jest coś pięknego. Ja pierdzielę. Chyba z trzy razy czy cztery razy rzucałem. Nie mogłem trafić. Ole kaban. Ja pierdzielę. Chyba będzie osiem pięć plus może. Chodź tu, pokaż siebie. Byk. Potężny. Ololo. Ololo. Ole kurwa nisko. To jest moc. Dalej, jeszcze walczy. Uspokój się, uspokój się. Już, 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 już. Chyba się wypiął. Zobaczcie na to, co to jest za rybsko. Ole gruby. Ja pierdzielę. No dobra. Jakieś pijawki ma na płetwach, trzeba mu pościągać. Ole silny. Dobra, nie będę go męczył. Przygotuję sprzęt do focenia. Potężny. Kurde. Naprawdę grubas. Masakra. Muszę go jakoś wziąć dobrze. On troszkę doszedł do siebie. O, ale potężny. Hu, hu, hu. Potęga. O, ale ciężki.
O ja pierdzielę, ale smok. Chyba osiem pięć będzie przekroczone. Ole grubas. Oj, oj, oj. Poszedł w siebie. Potężna ryba. Ale baniak. Strasznie gruby. Jezus, o, to nabite. Rybsko. osiemdziesiąt siedem. Piękne rybsko. Potężne kabanisko. Zobaczcie, jaki gruby on jest. Masakra. Dobra, szybko tu jeszcze na chwilę zbieraka wrzucę, żeby się utlenił. Jest, żeby wypadł. O. Niech się troszkę natleni. O, no coś pięknego. Potężny. Dobra. Jeszcze raz do kamerki pokażę szybko. osiemdziesiąt siedem centymetrów. Potężne rybsko. Zobaczcie na to. Ja pierdzielę. Ło. Potęga. Jest potęga. O, w końcu siadł grubas. Jakiego czekałem. osiemdziesiąt siedem. Potężna ryba. Strasznie gruby. Uff. Masakra, dobra. Puszczam go. Nie męczę go.
O Jezu, ale ciężko jest, naprawdę jest bardzo ciężki. Pięknie. Piękny jest. Potężny. Może to ogon mi się go uda złapać? Albo jeszcze go troszkę podtrzymam. Jeszcze go podtrzymam. Nie. O. O. Zobaczcie na to. Chcę iść. O. Coś pięknego. O, jest masakra, ci powiem. Czy wam powiem, to jest masakra. Ryba przepiękna. Druga pod względem wielkości z tej wody, moja. Wcześniejsza życiówka osiem dziewięć, teraz osiem siedem, no potężny, naprawdę bardzo gruby. Nie wiem ile ważył, mogłem go zważyć, nie chcę męczyć, jak sam jestem, to nie lubię za bardzo, bo to wszystko długo schodzi, więc rybę staram się przytrzymywać jak tylko, jak najwięcej mogę w podbieraku. Także najpierw mierzę, później do podbieraka, ustawiam kamerę, robię fotki, wypuszczam, także w dobrej kondycji wracają, ale już nie chcę ich tam męczyć, jakieś ważenie i tak dalej. Jakby była dziewięćdziesiąt plus, to taka gruba podejrzewam, żebym zważył. Mimo wszystko przepiękna ryba. Druga dzisiaj w końcu siadł, kurde, no pięknie, no dosłownie na metr, metr dziesięć pokazuje woda. Metr dziesięć głębokości wody. No tu jest, wiadomo, przetwornik jest troszkę zanurzony, więc metr z małym hakiem. Coś pięknego. Bardzo gruby. W końcu, w końcu powyżej coś osiemdziesięciu pięciu. jedenasta osiemdziesiątka w tym sezonie. Także jest masakra, jest miazga. Coś pięknego. Piona. Bang!